Właśnie w roli rodzica odczułem, jak jeden z trenerów stosował wobec jednego z mojego synów na przykład i obserwowałem tego syna i jego kolegów, którzy byli na tej ławce rezerwowych, w cudzysłowie, która miała obserwować inne dzieci. To jest dla tego dziecka wyraz odrzucenia i wstyd. To dziecko przeżywa negatywne emocje wstydu, odrzucenia, smutku. I temu powinien służyć trening piłkarski. I oczywiście widzę to w przedszkolach. To są te stoliki, kary stolikowe. Tak? Jeśli dziecko nie robi tak, co trzeba, no to idź do stolika. I na pięciolatek właśnie tłumaczę, jakie są te kary stolikowe. Tak? Mam nadzieję, że to pani wychowawczyni nie słucha. Nie? Niedawno, takie może, ilominutowe może być. Nie? Nieraz jest aż do obiadu na przykład, czy coś tam. Ale generalnie takie dziecko po pierwsze nie uczestniczy aktywnie w treningu, bo w tym momencie siedzi. Różnie, nieraz siedzą niektóre dzieci 20 minut, tak? Przy skrzatach no to jest 1/3 treningu. Uważam, że w inny sposób można te dziecko zachęcić. Pewno będzie pytanie jak.
Od razu przykład dawaj, no pewnie.
Jak? Po prostu zmienić ćwiczenie, środek treningowy. Ja przechodzę, jak na przykład mówimy o przedszkolakach, od razu jak widzę, że dzieci się wyłączają, tak?
No nie, mówimy, to zależy, czy większa grupa, czy ten jeden, bo jeżeli większa grupa, to zmiana ćwiczenia naturalnie, natomiast...
Też zmiana. Też zmiana. Też zmienię. Nawet zmienię grę, zrobię coś innego, zrobię zabawę, ćwiczenia taką przerywającą, żeby dziecko się inaczej zaktywizowało, bo może właśnie to dziecko miało potrzebę zauważenia, tak? Brakowało tej niezaspokojoną potrzebę relacji miało, tak na przykład i w ten sposób się wyraża, tak, że no, mówię na przykład na przykładzie mojego syna. Mój syn, jeden z synów przestał trenować i on mówił na przykład, że on na treningach specjalnie chodził sobie tam w wieku już młodzika, chodził sobie, żeby Zamanifestować swoją niechęć, tak? No. I to po prostu co może trener zrobić, tak? Porozmawiać jedynie z dzieckiem, co jest tego powodem i porozmawiać z rodzicami i tyle, tak? I dziecku wybór trzeba uszanować, tak? I tu nie ma co szukać też na siłę zawsze rozwiązań, w sensie, tak jak mówiłem też na przykład ze zmianą ćwiczenia, zabawy, gry, bo nieraz biorę to tutaj, podaję przykład mojego syna, tak? Jest taki powód, tak?